Dzień dobry, moi kochani. Kłania się Tarot na dzień dobry w poniedziałek 16 grudnia 2019 roku. Dzisiejszy dzień ma wibrację cyfry 4, czyli ważne dzisiaj dla nas powinno być porządkowanie naszej przestrzeni życiowej, tak? Strona materialna tego życia, stabilizacja, no, poniekąd też ostrożność, konsekwencja w działaniu, tak? Bo czwórka właśnie taka jest, twardo stąpa po ziemi, konsekwentnie idzie do swoich zamierzonych celów, tak? Z kolei księżyc jest dzisiaj w znaku lwa i myślę, że to wzmoży w nas właśnie chęć do działania, optymizm, poczucie humoru, czyli tak radośnie do wszystkiego będziemy podchodzić, ale też druga strona lwa jest taka, że bardzo zależy mu na docenieniu, tak, na akceptacji, czy na takim zauważeniu, tak, żeby inni go dostrzegli. Może też ujawnić się właśnie w takiej energii lwiej zazdrość czy egoizm, więc na to można uważać, być ostrożnym po prostu, tak, aby gdzieś nie ujawnić tego w nadmiarze. Dobrze, moi kochani, przejdźmy zatem do tarota. Co dzisiaj tarot chce nam powiedzieć? A oczywiście przed kartami zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania filmiku, jeżeli przydają się Wam te przekazy i oczywiście do komentowania, bo to mnie bardzo interesuje, jak moje karty z Wami rezonują. Ok, rozpoczynamy od baranka, który dzisiaj ma rybkę spełniającą marzenia, tak? Więc taki bardzo przyjemny dzień zapowiada się. Może gdzieś wyjdziemy, jakieś zakupy zrobimy, może właśnie z myślą o naszych bliskich, jakieś świąteczne zakupy. Może to właśnie będzie coś też przy okazji dla nas, sprawimy sobie jakąś drobną przyjemność, jakiś zakup może kosmetyku, czy jakiegoś ciucha, czy może jakiejś ozdoby świątecznej, jakiegoś tam bibelotu, tak? No w każdym razie coś takiego, co nam sprawi przyjemność, tak? Bo to właśnie taka energia jest. Może też tak być, że po prostu ten dzień będzie po prostu, znaczy ktoś młody, jakaś młoda osoba odegra w tym dniu główną rolę. No i ewentualnie jest to też karta takiego rodzącego się uczucia, tak? Takiego początku w uczuciach, w relacjach, coś nowego, albo wręcz przeciwnie, w jakimś stałym związku takie odrodzenie, odnowienie uczuć, tak? Też może się zamanifestować ta energia. Dobrze, no byk niestety dzisiaj kłamstwo, tak? Kłamstwo, oszustwo, kradzież, tak, wręcz. Tutaj może ta kradzież być w domu, więc bądź bardzo ostrożny dzisiaj, drogi byku. Pamiętaj o tym, aby zamknąć drzwi, żeby gdzieś tam nie zostawić otwartych drzwi, otwartego okna, żeby uniemożliwić jakby takie działania właśnie. I przychodzi mi tu też do głowy, bo to ten okres świąteczny, więc przychodzi mi też coś takiego do głowy, jeżeli macie na przykład starsze osoby, które mieszkają z wami, babcie, dziadków, tak, bądźcie czujni tutaj w tym czasie, tak, uważajcie na to, aby właśnie, jeżeli oni zostają gdzieś tam sami w domu, żeby nie padli ofiarą jakiegoś naciągacza, oszusta, który właśnie chodzi od mieszkania do mieszkania i szuka takich starszych osób, które można wkręcić w coś, czy w jakąś sprzedaż dziwnej rzeczy, czy w jakiś kredyt, tak? Więc bardzo namawiam Was do tego, aby te starsze osoby chronić przed tym i uczulać je na takie rzeczy, tak? Bo tutaj ta kradzież właśnie gdzieś w obrębie domu się pokazuje. No i oczywiście bardzo uczulam Was na bycie krytycznym dzisiaj wobec wszelakich informacji, wszelakich słów, które do nas docierają. Więc jeżeli ktoś nam dzisiaj coś mówi, coś nam dzisiaj przekazuje, bardzo mocno to analizujmy, przepuszczajmy przez sito, bo bardzo możliwe, że ta informacja, to słowo nie jest prawdziwe, nie przekazuje prawdy, tylko wręcz przeciwnie, ma na celu oszukanie nas, wprowadzenie w błąd. Bliźnięta. Bliźnięta dzisiaj z kolei myślę, że odczują takie powodzenie materialne, tak? Taki okres zadowolenia, spełnienia, harmonii, tak? Coś, co sprawiło nam radość właśnie w kontekście spraw materialnych. Bardzo możliwa tutaj też jest jakaś inwestycja na przykład w ziemię, czy w dom, czy w budowę domu. Może tutaj też pokazać się nam nowa praca, a może nowy związek taki z perspektywami, taki, który ma takie mocne również materialne oparcie i kiedy nie myślimy tylko tak po prostu sobie pofruwać i pobawić się, tylko myślimy poważnie o budowaniu stałej relacji, solidnej, opartej na solidnych podstawach. Okej, rak, tak? No więc raczek dzisiaj. No bardzo możliwe, że jakieś sprawy urzędowe, może jakieś umowy, jakieś papiery do podpisania, jakieś załatwiania właśnie tego typu. Być może właśnie nawet jakieś tam kupno czy sprzedaż czegoś i w związku z tym podpisywanie jakichś dokumentów. Tak też może w tej karcie się tutaj zadziać.
No, bądźmy oczywiście rozsądni i mądrzy, korzystajmy z naszej wiedzy, z naszego doświadczenia tutaj, żeby się nie dać oszukać, tak? Żeby się nie dać komuś zmanipulować, bo tutaj gdzieś czai się z boku taka energia, żeby przy tym podpisywaniu, żeby wszystko było tak, jak ma być, jota w jotę, kropka w kropkę, wszystko, żeby było sprawdzone, tak? Bo tutaj gdzieś tam z boku czai się jakaś energia właśnie manipulacji, oszustwa. Więc bądźmy ostrożni. No, z drugiej strony ta karta też nawołuje do tego, aby przestrzegać zasad, tak? Czyli postępuj uczciwie, z zasadami. To jest takie, no, typowo takie powiedz dzień dobry, powiedz dziękuję, tak? Powiedz przepraszam, jeżeli trzeba, tak? Jeżeli w różnych sytuacjach takich życiowych się znajdujemy. I zwracaj uwagę na prawdziwe wartości. Patrz na prawdziwe wartości, na tradycję, na to, co nam niesie właśnie przekaz naszych przodków. Zwracaj na to uwagę. A z kolei lew. No lew dzisiaj wszelakie uzależnienia, tak, mogą się odezwać, więc tutaj, drogi lwie, bardzo Cię przed tym przestrzegam. Czy to ma być alkohol, czy to mają być jakieś inne używki, czy hazard. No wszelakie, tak, alkoholizmy, seksoholizmy i inne lizmy, tak, przed tym Was przestrzegam. Uważajcie też na jakieś osoby, które działają na nas w sposób destrukcyjny i toksyczny, tak, i wprowadzają w nasze życie jakąś bardzo złą energię poprzez właśnie manipulację, poprzez uzależnianie nas od siebie, tak, czyli uważaj tu, drogi lwie, abyś nie padł ofiarą takiego właśnie manipulanta, abyś nie padł też ofiarą jakiejś osoby, która chce oszukać, bo to też może być oszust. Tutaj może się zadziać sytuacja, kiedy w ogóle wpadniemy w złość, w gniew, czy jakaś awantura może się gdzieś tam zamanifestować. I to jest taka energia, która powoduje, że od czegoś się odetniemy, że od czegoś odejdziemy. Więc tu ostrożnie, bo dzisiejsze awantury, dzisiejsze złości, gniewy mogą mieć poważne konsekwencje na przyszłość. Więc bądźmy tutaj ostrożni, uważajmy. Ok, a z kolei panna, myślę, że będzie miała szczęśliwy dzień, będzie taka spełniona, wręcz zwycięska, tak? Być może poczuje, że otrzymuje od losu nagrodę za to, co do tej pory zrobiła. To są takie momenty istotne w naszym życiu, szczytowe powiedziałabym, tak? Kiedy na przykład rodzi się dziecko, czy dostajemy jakiś awans, zostajemy docenieni, tak? To jest też taka przemiana, kiedy coś się kończy, coś zaczyna, tak? To też tak może być. I karta tam mówi, otwórz się.
Otwórz się, podziękuj za wszystko, co otrzymujesz, zarówno za te dobre rzeczy, wiadomo, za to powinniśmy być wdzięczni, ale też za te złe rzeczy, za te gorsze, których doświadczamy, bo te rzeczy gorsze, które do nas przychodzą, czegoś nas uczą, tak? Tak samo źli ludzie, no źli, może nie źli, no ale ludzie, którzy dają nam jakieś złe doświadczenia, może w ten sposób, to jest też jakaś nauka dla nas, tak? Nie każdy człowiek, z którym się stykamy, jest naszą nagrodą. Niektórzy są lekcją, niektórzy właśnie nauką czegoś. Ale za to też należy podziękować, bo dzięki temu się rozwijamy. Dzięki spotkaniu takich osób rozwijamy się, coś przerabiamy i jesteśmy w stanie wyjść na wyższy pułap naszej świadomości, naszego rozwoju. To tyle może dla Panny na dzisiaj. A z kolei waga. No waga ma dzisiaj dzień chyba pełen pracy, tak? Myślę, że będzie być może w jakichś takich świątecznych porządkach, sprzątanie, układanie czegoś, tak? A może w pracy się zasiedzi aż do późnych godzin wieczornych. No w każdym bądź razie to jest karta systematycznej pracy, tak? Pracujemy, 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 być może nawet wpadamy wręcz w pracoholizm i tutaj przed tym przestrzegam, gdyż wtedy tutaj bliscy nasi mogliby mieć o to do nas pretensje, że zaniedbujemy tak rodzinę, naszego partnera, partnerkę, zaniedbujemy dzieci, przyjaciół być może, no każdy się może o nas upomnieć w takim dniu, tak? I zaznaczyć nam, że hej, za dużo chyba pracujesz, za dużo się poświęcasz tej dziedzinie życia, a zapominasz o innych. Nie tylko pracą człowiek żyje, tak? No więc w takiej energii być może waga się odnajdzie. A z kolei skorpion, no skorpion dzisiaj to chyba sobie pobuja w obłokach, tak? To są takie marzenia, iluzje, takie trochę oderwanie od rzeczywistości, to takie nawet wręcz patrzenie, nie wiem, takie nawet oszukiwanie samego siebie, że właściwie to wszystko mogę mieć, właściwie czego tylko zapragnę, mogę wyciągnąć rękę tu i tam, to jest takie trzymanie kilku srok za ogon, takie pogubienie się w tym wszystkim, tak? No więc w tej karcie nawołuje, ta karta nawołuje nas do tego, żeby tego nie robić, bo to jest błędne myślenie, tak? Jeżeli trzymamy kilka srok za ogon, to finalnie możemy pozostać z niczym w rękach, tak? Bo to wszystko się może stracić, tak? Możemy zostać pozbawieni wszystkiego. To jest też taki przekaz tutaj, aby właśnie bujając w tych naszych obłokach, w tych naszych iluzjach i nie wiadomo, w którą stronę się kierując, żeby nie oszukiwać, tak? Bo jeżeli oszukujemy, kłamiemy, trochę jesteśmy tutaj, trochę jesteśmy tam, jedną nogą w jednej relacji, drugą nogą w drugiej relacji.
Gdzieś tam sobie coś budujemy, układamy, ale tak naprawdę na oparte to jest wszystko na iluzji. To nic z tego nie będzie, tak? W pewnym momencie się obudzimy z ręką w nocniku, nie mając niczego i nic. I nikogo, może w ten sposób też jeszcze nikogo. Więc przejrzyj tutaj, Skorpionie, na oczy i zdecyduj się na jeden kierunek i na pójście w jedną stronę. A z kolei Strzelec ma dzisiaj bardzo radosny dzień. Myślę, że tutaj właśnie radość, zabawa, być może jakieś spotkanie towarzyskie. No jest to teraz okres urodzin dla niejednego Strzelca, więc być może właśnie jakaś impreza związana jeszcze z urodzinami, a może jakaś radość z powodów planów, które się nam realizują. Możemy świętować właśnie z tego powodu, bo tutaj nie wiem, czy właśnie związane z nowym domem, z nową inwestycją, coś się tutaj już wykrystalizowało na tyle, że jesteśmy już pewni, że to tak właśnie, a nie inaczej będzie. Jesteśmy zadowoleni i chcemy świętować, chcemy bawić się wraz z naszymi przyjaciółmi, z naszymi bliskimi i właśnie w takiej energii ten dzień nam upłynie. A z kolei Koziorożec, no dzisiaj też będzie zadowolony, tak, z sytuacji, w której się znajduje, bardzo taki szczęśliwy, wierzy jakby w swoje szczęście i ta karta mówi tak, Koziorożcu, uwierz w swoje szczęście, masz tego farta, masz to szczęście. Tutaj może dodatkowa kasa się jakaś nam przyplątać, że tak powiem, jeszcze przed świętami, tak? No bardzo możliwe też, że zdecydujemy się na zakup czegoś, nawet domu czy ziemi. No w każdym razie na jakiś zakup, na jakąś inwestycję. Mamy na to środki, jesteśmy zadowoleni, realizujemy te nasze plany, podpisujemy umowy jak najbardziej. Idziemy do wodnika. A z kolei wodnik dzisiaj, myślę, będzie tak bardzo rozsądnie działał, zresztą w swojej energii, tak, bo to jest energia powietrza. Mądrze, rozsądnie analizuje to, co do niego przychodzi, bardzo to, powiedziałabym, rozkłada na czynniki pierwsze, rozlicza wszystko, wyjaśnia. No i tutaj, wodniku, jeżeli trzeba, jeżeli do takich wniosków dochodzisz, to po prostu odcinaj coś, co nam nie służy, co widzisz ewidentnie, że nie niesie niczego dobrego, a wręcz przeciwnie, trzeba odciąć, tak? Nie miej tutaj skrupułów.
Jeżeli poczujesz, że dana sytuacja Cię przerasta, że potrzebujesz jakiejś pomocy, jak najbardziej zwracaj się do specjalisty. To jest dobry dzień na rozmowę zarówno z prawnikiem, jak i na przykład z lekarzem. Tak? Jeżeli takiej potrzebujemy porady, pomocy, jak najbardziej zwracajmy się. To jest dzisiaj taki dzień, kiedy ktoś nam dobrze doradzi, tak? I ta porada rzeczywiście przyniesie nam dużo dobrego. No i jeszcze takie ostrzeżenie, aby w tej karcie nie być zbyt ostrym, zbyt szybkim, zbyt takim egoistycznym, bo czasem ona w ten sposób nas też napędza. Ok, no i przechodzimy do ryb. Ostatnia karta w rozkładzie. Ryby dzisiaj mają stabilizację, tak? Stabilizację, dom, rodzina to są te najważniejsze wartości, nad którymi dzisiaj się skupimy i które poczujemy dzisiaj w swoim sercu, w sobie, że to jest właśnie fajne, że to nam daje poczucie bezpieczeństwa, właśnie rodzina, właśnie nasze korzenie, tak? Dobrobyt, który płynie właśnie z naszych przodków, tak? Od naszych ojców, dziadków i tak dalej. Być może sami zwrócimy się o jakąś radę czy też pomoc do kogoś z rodziny, a może ktoś z rodziny zwróci się do nas z kolei o jakąś radę czy pomoc. Dzisiaj będziemy chętni do tego, aby tej rady, pomocy udzielić, bądź to my, jeżeli zwrócimy się do kogoś o tą pomoc i radę, zostanie nam ona dzisiaj udzielona. Poczujemy takie mocne wsparcie, solidne oparcie właśnie w naszej rodzinie i w naszych przodkach. Dobrze, moi kochani, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego poniedziałku i do usłyszenia jutro.